Cześć, witajcie Matrixowi towarzysze. Jakoś tak nie ciągnęło mnie do obejrzenia czwartej części Matrixa. Yy, widziałem recenzję, podobno szajsowaty film. No ale w końcu nasz kolega z Peru, Auras, o którym robiliśmy film, jak pamiętacie, podesłał mi linka do kina, no i chciał, nie chciał, zarwałem nockę i obejrzałem ten film nawet półtora raza, że tak powiem. No i jest w nim kilka ciekawych momentów słonecznych. Czyżby oni chcieli nam coś powiedzieć? No to puszczę wam kilka urywków, kilka tekstów i ujęć słonecznych. Pod spodem macie link do całego filmu, jeżeli ktoś nie oglądał, a chciałby. To zaczynajmy, nie przedłużam. Dziękuję bardzo i cześć i pa.
Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy, w Matrixie. O co chodzi? Um, jakaś autoparodia? Warner Brothers zamawia grę, e, grę, która nazywa się Matrix cztery. Które to dno? Drugie? Trzecie? E, Meta co? Przepraszam? <laughs> No nie wiem. I powiem wam, że mam po tym filmie i ból głowy, i ból nie tylko głowy. Jak dla mnie jest to takie pomieszanie z poplątaniem i pokręceniem. Po pierwsze, ni cholery nie wiem, po co ten film, oprócz tego, żeby napełnić kasę, a, powstał. Dla mnie zbyt duży chaos scenariuszowy, bałagan wątków, pętli czasowych i wszystkiego. Niestety zachwytu nad Matrixem czwartym nie będzie, przynajmniej u mnie, i na dziesięć w skali Kinomaniaka daję temu filmowi takie, a, no ledwie, ledwie sześć punktów.
Matrix. Zmartwychwstania.
Chasing rabbits, chasing rabbits, and you know.
Do you understand that you are
Rozumiesz, że jesteś
digital sentience?
bytem cyfrowym?
I know what I am.
Wiem, czym jestem.
How'd you find it?
Jak go znalazłeś?
No one was ever in the key shop, so I started looking.
Nikt nie sprawdzał sklepu z kluczami, więc zacząłem szukać.
The more you look, the more you found.
Szukajcie, a znajdziecie.
Story of my life.
Witaj w klubie.
Unlock my mind.
Otworzył mi się umysł.
Okay.
Dobrze.
Something like that happened to me.
Spotkało mnie coś podobnego.
We can't see it, but we're all trapped inside these strange repeating loops.
Nie widzimy tego, ale wszyscy jesteśmy uwięzieni w dziwnych pętlach.
Somehow I saw it in the mirror.
Jakoś udało mi się to zobaczyć.
And suddenly I understood.
I nagle zrozumiałem.
This is not the real world.
To nie jest prawdziwy świat.
For the first time, I felt real purpose, knew who I was and what I had to do.
Po raz pierwszy miałem poczucie celu. Wiedziałem, kim jestem i co muszę zrobić.
Point.
What point?
Czego?
The choice is an illusion.
Wybór jest złudzeniem.
You already know what you have to do.
Ty już wiesz, co musisz zrobić.
Truth.
Prawda.
Billions of people just living out their lives.
Miliardy ludzi żyją sobie w błogiej nieświadomości.
Oblivious. I always loved that line.
Zawsze kochałem ten tekst.
You wrote that one, yeah?
Ty go napisałeś?
Every time I stand.
Zawsze, kiedy tu stoję, myślę sobie, o mój Boże.
I mean, O M G. It's so perfect, it's gotta be fake.
To takie idealne, że musi być fejkiem, prawda?
Right? Yeah. Sure.
Fuck.
I know you said the story was over for you, but that's the thing about stories.
Mówiłeś, że dla ciebie ta historia się skończyła. Ale tak to jest z historiami. Tak naprawdę nigdy się nie kończą.
They never really end, do they? We're still telling the same stories we've always told, just with different names, different faces.
Wciąż opowiadamy te same historie, tylko z innymi imionami, innymi twarzami.
And I have to say, I'm kind of excited.
I powiem ci, że trochę się podjarałem.
After all these years, to be going back to where it all started.
Po tylu latach wrócimy tam, gdzie wszystko się zaczęło.
Back to the Matrix.
Do Matrixa.
Felt either I'm having a mental breakdown again, or I'm living inside a computer-generated reality that has imprisoned me.
Poczułem, że albo znów przeżywam załamanie nerwowe, albo żyję w wygenerowanej komputerowo rzeczywistości, która mnie uwięziła.
Again.
Ponownie.
And fresh, which I think are great things to keep in mind as you begin working on Matrix four.
Oryginalność i świeżość. I o tych rzeczach pamiętajcie, zaczynając pracę nad Matrix cztery.
And who knows how many.
I kto wie, iloma kolejnymi.
What made Matrix different?
Dlaczego Matrix jest inny?
It left with your head.
Miesza ci w głowie.
On point.
Otóż to.
People want us up in their graces, switching their synaptic W T F light on.
Mamy zapalić graczom synaptyczną lampkę W T F.
What made Matrix different?
Dlaczego Matrix jest inny?
It left with your head.
Miesza ci w głowie.
People want us up in their graces, switching their synaptic what the hell is going on here light on.
Mamy graczom zapalić synaptyczną lampkę. Co tu się odwala?
O ile łatwiej odrzucić rzeczywistość, niż wyzbyć się marzeń. Alicja w Krainie Czarów.
Obviously, the Matrix is about
Matrix jest przecież o transpłciowości,
Transpolitics.
It's a metaphor.
kryptofaszyzmie. To metafora kapitalistycznego wyzysku.
So far down the wrong rabbit hole here, people.
Zwiedzamy nie tę króliczą norę.
You say Matrix to anyone.
Kiedy powiesz komuś Matrix, oto co widzą.
You say Matrix, this is what they see. We need to revolutionize gaming again.
Musimy ponownie zrewolucjonizować granie.
Revolutionize gaming again. Again.
How do you know if you want something yourself or if you're already programmed to want it?
Jak rozróżnić pragnienie od uwarunkowania?
I pay my analyst a lot of money to answer such questions for
Płacę psychoanalitykowi fortunę, żeby mi odpowiadał na te pytania.
Now, my predecessor loved precision.
Mój poprzednik kochał precyzję.
His matrix was all fussy facts and equations.
Jego Matrix składał się z faktów i równań.
He hated the human mind.
Nienawidził ludzkiego umysłu.
So he never bothered to realize you don't give a shit about facts.
Nigdy nie pojął, że wy macie w dupie fakty.
It's all about fiction. The only world that matters is the one
Ważna jest fantazja. Jedyny świat, który się liczy, to ten zamknięty tu.
And you people believe the craziest shit.
Uwierzycie w największe idiotyzmy.
Why?
Dlaczego?
What validates and makes your fictions real?
Co sprawia, że kupujecie własne fantazje?
Feelings.
Uczucia.
Wonder why you have nightmares?
Zastanawiałeś się kiedyś, czemu masz koszmary?
Why your own brain tortures you.
Czemu torturuje cię twój własny umysł?
It's actually us maximizing your output.
Tak naprawdę to my, podkręcający twoją wydajność.
Works just like... Here's the thing about feelings. They're so much easier to control than facts.
Powiem ci coś o uczuciach. Kontroluje się je łatwiej niż fakty.
Turns out in my matrix, the worse we treat you, the more we manipulate you, the more energy you produce.
W moim Matrixie im gorzej cię traktujemy, im bardziej tobą manipulujemy, tym więcej energii wytwarzasz.
It's nuts.
Porąbane.
I've been setting productivity records every year since I took over.
Odkąd jestem u steru, biję rekordy wydajności.
And the best part, zero resistance.
I to przy zerowym oporze.
People stay in their pots, happier than pigs in shit.
Ludzie leżą w łonach, szczęśliwsi niż świnie przy korytach.
Quietly yearning for what you don't have while dreading losing what you do.
Tęskniąc po cichu za tym, czego wam brak, boicie się stracić, co macie.
For ninety-nine point nine percent of your race, that is the definition of reality.
Dla niemal całego waszego gatunku to definicja rzeczywistości, pragnienia i strach.
Desire and fear, baby. Just give the people what they want, right?
Wystarczy dać ludziom, czego chcą. Jak pięknie. Pamiętam to. Pamiętam nas.
My dream ended here.
Tutaj skończył się mój sen.
We can't go.
Nie możemy wrócić.
me. We won't.
Nie wrócimy.
You hold all the cards because you can do whatever you want in this world.
Myślicie, że macie przewagę, bo w tym świecie możecie zrobić wszystko.
I say, go for it.
Proszę, do dzieła.
Remake it. Knock yourselves out.
Przeróbcie go, dajcie z siebie wszystko.
Paint the sky with rainbows. But here's the thing.
Wymalujcie niebo tęczami.
The sheeple aren't going anywhere.
Ale jest problem.
They like my world.
Ludziowieczki nigdzie się nie wybierają.
They don't want this sentimentality.
Lubią mój świat. Nie chcą tego sentymentalizmu.
They don't want freedom or empowerment. They want to be controlled.
Nie chcą wolności ani upodmiotowienia. Chcą być kontrolowane, pragną komfortu pewnego jutra.
They crave the comfort of certainty. And that means you too, back in your pods, unconscious and alone, just like them.
A to oznacza, że wrócicie do swoich kapsuł nieświadomi i samotni, tak jak oni.
A way to remake your world.
Wpadliśmy przerobić twój świat, zmienić kilka rzeczy.
Change a few things.
Oh, paint the sky with rainbows idea.
Fajny ten pomysł z tęczami.
Just remind people what a free mind can do.
Przypomnij ludziom, co potrafi wolny umysł.
I forgot. It's easy to forget.
He makes it easy.
Łatwo zapomnieć.
That he does. Before we got started, we decided to stop by to say thank you.
Zanim zaczniemy, postanowiliśmy ci podziękować.
You gave us something we never thought we could have.
Dałeś nam coś, czego nie spodziewaliśmy się dostać.
And what is that?
Cóż to takiego?
Another chance.
Kolejna szansa.
I think I heard a shot. I think I heard a shot! Come on! Although you try to discredit, you still never read it. The needle.